No nas jest Czech. Polak, Rusek i Czech.
Ale big mały.
<laughs>
<laughs> Ale cycony.
<laughs>
Dlatego.
A, to trzeba kupić jeszcze, ale beka.
To się kupuje coś? Dobra, kupuję. O kurwa, kupiłem katanę. Gdzie to? Dawaj mnie to.
Dlatego.
Ej, ja mogę tym rzucać? Co ty pierdolisz?
Tak, na prawym wszystkim mysz. Ej, nie może mnie dołączyć do was.
Dawaj, skacz tam.
Zaraz, lecimy. Dawajcie na B lecimy. Przejmujemy.
A ja mam dykla.
<laughs> Pod kontrolą macie jakiś kurwa diving taki.
Ja też.
No.
A my defujemy.
Zabiłeś go?
Leżę. Dobite. Bomb kurwa, na A.
Jakbyś mało życia... Jak będziesz miał mało życia, to mów.
Ej, bo splantowali bombę na A.
Tam są. Leży.
Zabiję, leżę.
Asysta. Uważaj, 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 uważaj.
Oj! Mało mam, mało, mało.
Dobijaj, dobijaj.
Mało mam. 8 mam.
O Jezu.
Dobra.
Kurwa, skąd?
Masz. A, jak umrze, to mogę leczyć.
Dawaj, dawaj. Kurwa, dobija mnie.
Już cię leczę, medyk. Już za późno.
Kumam, kurwa, te giery.
Oła.
Chodź tu, podaj do mnie.
Dasz radę mnie podnieść?
Mhm, poczekaj.
Dobra, bomba już pierdolnie. Aha.
Aj, aj.
Tu nie ma kewa, nie? Nie.
No nie.
Jest, na dole, za 10 tysięcy.
No.
Gdzie?
Jest?
No, na dole macie.
Dobra, lecimy dur.
B czy A? Dobra, jak jeden idzie na B, drugi na A i chuj. A jeden będzie lato po. Macie kogoś?
Nie.
Nie. O kurwa, dostaję. Chuj wie skąd.
Dobra, uważaj.
Kumam.
Jest u mnie jeden.
Jest jedna. Loma.
Dojeżdżam.
Dobra.
Leży.
I co? Jeszcze jeden. Tutaj, koło mnie. I.
Leży. Dobijajcie, dobijajcie.
Dobra.
Jak tu się da broni, kurwa, podnosić?
Leży. Wygrana. Essa.
Dwóch zabiłem.
Ugrana runda.
No tak.
Jak umrzecie, to mówcie, to ja będę wam wysyłał drona, nie? Na kół, żeby was lecił.
Dobra.
Nie muszę wtedy góra jest.
Ty się nie da, kurwa, kucać?
Jest.
A nie da się.
Dwóch jest.
Gdzie? U was na sajcie?
U góry są, ta.
A.
Dobra.
O kurwa, tam jeszcze jest ała. Pilniesz?
Aj, dobra, leżę. Uważaj.
Dobra, dobimy. Kurczę pieczone. Uważaj.
A, jest jeden.
No, shotguna ma chyba.
Mhm.
Bomba podkładana jest na B.
Kurwa.
Uważaj, za tobą, plecy. Dobra, dobra, na przodzie masz, na przodzie masz. O.
Co tak dźwięki zjebane, przysięgam ja. Ja kurwa nie wiem, skąd ty biega.
I to jest ustaw. To jest gierka taka na luzie, nie? Po szczerze.
No, no, no.
A może akurat coś się z tego fajnego.
Masz typa? Śpi jeden.
Gdzie?
Leży?
Zaznacz.
Koło mnie był, no.
Leży, dobity.
Dobity. Jeszcze jeden jest. Koło mnie.
Leży.
Dobity. Leży, leży. Jeszcze tutaj jest jeden jakiś na daleko. Ja mam loła. Koło mnie jest. Leży.
Dobra, tu jest.
Leży.
Tu.
Elegancko.
Tu macie, tu macie.
Nie!
Leży.
Kurwa, postać mi się zbugowała.
Nice, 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 nice. Podnieś mnie.
Zajebiście. A ty i teraz jak to się ten...
O.
O, upgrade.
No i klikasz B i sobie upgrade.
Nie, ale cofa.
A, bez kitu. Dobra, jeszcze raz smoka.
Ale możemy inne tryby później popróbować, bo są różne tryby.
Dobra.
Mhm.
Nie no, fajna gra.
Bo jest tryb deathmatchu, że musisz ileś tam zabić, nie? Że na przykład do 100 macie i się odradzasz.
O. To trzeba ma poćwiczyć, to spoko.
Powinno być ten tryb. Jest, jest, jest. Jest tam różny tym. No i później jak tam od któregoś levela rankedy można grać, nie wiem tylko od którego. Rankedy też można postrzelać, bo to są bambiki.
No idzie jeden na B, na chuj tu w trzech idzie.
A, idę, idę, idę. Bo tu też grają trochę bambiksony. Ty zasmokowałeś B? B?
Tak.
U mnie czysto, chyba wszyscy u was są. Idę im na plecy.
Masz też. Na razie tak. Na razie clear.
Jest jeden. Zacząłem.
Aha, plecy mi zrobiłeś.
Po głowie.
Dobra, nie wychylaj się, uważaj.
Kurwa, mam jeszcze jakiegoś granatu. Ja leżę.
Kubik sensywitkę se zwiększ lepiej.
Ale baś. No, bo słabo, ale już gościowi banie wyjebałem jedną. Muszę to zwiększyć. Gdzie A czy B idziemy?
A, jeszcze raz.
No.
Ktoś dmucha mikrofon strasznie. Świst.
Możliwe.
No, ja nie.
Ho! Ale hedzik.
Kurwa. Chciałem kucnąć.
No enemies remaining.
Dobra, leż tam bambolu jebana.
Well done.
Znaczy co?
Ale że bambolek?
Kolego miał być. No jak na pingu, jak... Oj.
No był tam, mówię ci.
Dwóch tu jest.
Tyły, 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 tyły.
Tu jest. Na blisko, na blisko, na blisko.
Tyły.
Nie ogarniamy, no jesteśmy 3 na 4, to nie, ciężko ogarnąć.
Leży jeden.
Jeszcze jeden, koło mnie. W głowie.
Leży.
Nice. Nice.
Dobity.
Nice'ik.
Jest. Za tym. Oj, kurwa, na jakąś bombę wszedłem.
45 seconds
To. Mina była na podłodze.
Dwóch tam, jeden malował.
Ja pierdolę.
Dobra, poczekajcie. Zrobimy sobie lobby. Co? Ale że S.
Approaching drop zone. Prepare to deploy.
Lecimy. A, już pisy
Co to kurwa za tryb?
Nie wiem, to jest jakaś nowa mapa.
Enemies have the objective.
Mhm.
Leczę. Nie doleciał. Uważaj. Leży.
Nice. No to też masz.
To jest fajne, bo to jest deathmatchik.
O, dobra.
Nie, to jest po prostu niesienie tego gówna tam.
Leży. Dobra, podbijecie.
Aha, to nie można z sklepu korzystać?
Podnieś mnie, podnieś. Dziękuję.
45 seconds left. Keep it up.
Ej, amunicji nie mam, kurde, lefela. Chcę podnieść jakąś broń.
S?
Leży?
Ale mnie rozjebali.
Leży.
Kurwa, ten pistolet tej laski jest OP.
Lethal out.
Wracamy.
10 seconds remaining. We've almost won.
Za tobą? Dwóch?
Trzymać. Essa. Powiem, że ten tryb jest całkiem, podoba mi się. O Jezu, co ona ma za broń?
No, spoko jest.
Nie, jest chujowy.
Czemu?
No ludzie ci na plecach kurwa respią.
No tu masz typowy deathmatch, walisz się wszędzie, taka no, typowo, wiesz. Ale jeszcze inny tryb możemy wziąć.
Me and my big boobs.
W sumie taka wyjścióweczka też jest fajna, nie? Zamiast jakiegoś zwykłego głupiego paska load screena to...
No.
No, też spoko.
No i kurwy.
O ty...
O.
Boże, plecy. No i u góry masz ile razy się może twoja jakby drużyna odrodzić. Jeszcze 8 razy może się odrodzić.
A te noże są do cipy ogólnie. Więc polecam.
Lethal out. You're fine. Get up. Get me up. Only 5 reinforcements remaining.
Nie wiem, to jakieś koksy, kurwa, grają.
Więc... Nie
Ja pierdolę.
wiem jaką gościowa gra postacią, ale jest chyba mistrzostwem świata.
Jak to jest możliwe, że typ, kurwa, jakimiś wybuchowymi tymi
Get me up.
nabojami strzela? Kołom tygra.
Overtime. Get to the objective.
O, już nie możemy tam zginąć.
No za słabo.
45 seconds to go.
Poszedłem. O, to gościuwa nie wiem czym gra, ale zajebista, nie ta.
I didn't say you can die. 30 seconds left.
Aha. No to zaraz żyć.
No to jest, wiesz co, gościu może grać, wiesz, z 2 lata i grać ten zwykłych i to są typowo smurfy, nie? Dobra, zobacz, jak oni mają tańce, jakie tam mają ciuchy, więc oni tam... Oba. Oni tam kurwa życia nie mają, tylko grają w tę grę, nie? Dobra.